dziewiętnastego czerwca o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia na ulicy Warszawskiej sześćdziesięciodwuletni mieszkaniec Tomaszowa, kierując Volkswagenem, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu pięćdziesięcioośmioletniemu rowerzyście, który z obrażeniami ciała został przetransportowany do szpitala. Uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa. dwudziestego pierwszego czerwca o godzinie dwunastej pięćdziesiąt w Budziszewicach policjanci z Rokiciny zatrzymali trzydziestodziewięcioletniego rowerzystę. Mężczyzna wydmuchał w alkotesty dwa i osiem promila. O godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści na Grota Roweckiego został zatrzymany sześćdziesięcioletni rowerzysta, który miał w organizmie jeden i osiem promila. Na Tkackiej o piętnastej pięćdziesiąt policjanci zatrzymali kierującego Peugeot, trzydziestoczteroletniego mieszkańca powiatu tomaszowskiego. Mężczyźnie alkotest wykazał ponad dwa promile. dwudziestego piątego czerwca o godzinie drugiej dwadzieścia osiemnastoletni kierowca Mercedesa, mieszkaniec gminy Nowy Kawęczyn, z nieustalonych do chwili obecnej przyczyn na łuku drogi wpadł w poślizg, stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w drzewo. Obrażeń ciała doznała siedemnastoletnia pasażerka pojazdu. Kierujący pojazdem był trzeźwy. Sprawę prowadzą policjanci z Czerniewic. dwudziestego piątego czerwca o godzinie drugiej na K osiem w gminie Czerniewice trzydziestoośmioletni kierujący Oplem Astrą, mieszkaniec Rawy Mazowieckiej, na wyłączonym z ruchu remontowanym odcinku drogi uderzył w betonową płytę, w wyniku czego kierowca oraz dwudziestoośmioletni pasażer tego pojazdu zostali przetransportowani do szpitala. Po ustaleniu stanu trzeźwości okazało się, że kierowca ma w organizmie ponad jeden i sześć promila. Sprawę prowadzą policjanci z Czerniewic. dwudziestego piątego czerwca o godzinie osiemnastej trzydzieści na drodze W siedemset trzynaście w Sługocicach miał miejsce wypadek drogowy. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce, zauważyli leżącego w rowie Seata. Obok pojazdu siedział zakrwawiony mężczyzna. czterdziestodziewięcioletni mieszkaniec Opoczna potwierdził, że kierował stojącym obok autem. Policjanci ustalili jego stan trzeźwości z wynikiem ponad dwóch promili. Mężczyzna z obrażeniami ciała został przetransportowany do szpitala. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa. O godzinie dwudziestej na ulicy Cekanowskiej dwudziestego piątego czerwca policjanci zostali poinformowani, iż patrol Straży Miejskiej zatrzymał sprawcę kradzieży bramy. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce, zastali osiemdziesięciojednoletniego mieszkańca Tomaszowa. Mężczyzna wyjął jedno skrzydło bramy, które, jak twierdził, chciał sprzedać na punkcie skupu złomu. Sprawca miał w organizmie jeden i pół promila. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa.